Dzisiaj parę zdań na tle, jak widzicie, pięknej polskiej jesieni. Słuchajcie, skarby moje, szybko taki temat. Sedia gestatoria, czy jak się to tam nazywa. Wiecie, kiedyś była taka lektyka, na której noszono papę, znaczy papieża. I z tego zrezygnował Jan Paweł II i przesiadł się do Papa Mobile. I teraz to się ludziom, wiecie, bardzo źle kojarzy, że to nieśli tego papieża na lektyce jak jakiegoś faraona, nieśli pewnie jacyś niewolnicy, którzy to robili za karę, których gdzieś porwano, zmuszono do tego, bito ich i prześladowano. I w ogóle było to takie straszne. A prawda jest taka, że tego papieża noszono oczywiście tak samo jak różnych tam kiedyś oficjałów noszono, ale papieża noszono z bardzo prostej przyczyny. Otóż nie noszono go codziennie do toalety, tylko noszono go przy specjalnych imbach katolickich, jak po prostu zjechało się mnóstwo ludzi i każdy chciał go zobaczyć. Bo dla informacji niezorientowanych, w jakimś pierwszej połowie jeszcze XX wieku, ani nawet wcześniej, na przykład nie istniały jakieś telebimy czy transmisje, gdzie każdy mógł sobie zobaczyć Ojca Świętego, tylko ludzie przyjeżdżali do Rzymu na przykład na Rok Święty i przyjechali i, jak to mówi powiedzenie, papieża nie zobaczyli. Więc żeby mogli go zobaczyć, jak tam wychodził na plac Świętego Piotra, czy gdzieś tam go przez bazylikę przeprowadzano, no to wsadzano go na tą lektykę, żeby go wszyscy mogli zobaczyć, bo to taki był jeden z... To była taka atrakcja turystyczna, jak się do Rzymu jechało. Wiecie, ludzie jechali długo na jakimś ośle, czy szli piechotą przez Alpy na pielgrzymkę, no to chcieli chociaż, wiecie, o, potem jak przyjadą tam do siebie na wieś, czy do miasteczka jakiegoś powiedzieć, widziałem papieża, Ojca Świętego widziałem. Pewnie nawet nie wiedzieli, jak on się nazywa, ale powiedzieli, widziałem go, no 3 sekundy mi mignął na tym krześle wysokim, ale go widziałem. I taki był tego sens, żeby pielgrzymi, pątnicy, wierni mogli go zobaczyć. To nie, to po prostu o to chodziło. To był po prostu taki praktyczny tego wymiar. I był niesiony nie przez jakichś niewolników, tylko przez członków jakichś tam rzymskich rodzin arystokratycznych. I to był po prostu zaszczyt do tych ludzi. Ci ludzie się tym chlubili po prostu wręcz. Nawet pewnie czasem byli strasznie pyszni z tego powodu. Ponadto było ich na tyle dużo, po każdej stronie chyba tam kilku było, że to były młode, zdrowe chłopy, a ten, wiecie, papa to najczęściej był już jakiś staruszek, wiecie, siwy, zasuszony. Także dużo nie ważył. Także to nie był jakiś taki problem dla nich. Ponadto nie nosili go cały dzień, tylko to tam kilkanaście minut. I tyle. I po zawodach było. Także jeden z takich może małych mitów na temat kościoła, ale także jego warto obalić. Trzymajcie się i cześć.